Hej, siema, witam serdecznie. Ostatnimi czasy na WOT Expressie pojawiło się info, że w przyszłej ak- aktualizacji ma dostać nerfa czołg, który jest jedną z najlepszych, yy, bądź nie wiem, z najbardziej popularnych dziesiątych tierów. Więc yy, za zastanowimy się nad tym, jaki czołg może dostać nerfa, jaki czołg po parametrach jest najlepszy, jaki czołg po statystykach jest najlepszy. I zastanowimy się, dlaczego akurat Wargaming planuje coś znowu znerfić. Jaki czołg jest na tyle problematyczny, że musi dostać nerfa. No, uważam, że jeśli chodzi o popularność, to tutaj D B V przebił wszystko. E, ludzie po pokochali ten czołg i to właśnie pokazuje, jak bardzo powalone są te randomy, nie? Że trzy najbardziej popularne czołgi to wszystko jest albo jakaś toksyczna lodówa, albo dwóch kamperów. Kolejny jest Leopard, więc no naprawdę obrzydliwe. E, więc no myślę, że D B V nerfa nie dostanie, lodówka nerfa też nie dostanie. Właśnie to jest ogólnie bardzo dziwny mindset w Wargamingu, nie? Że oni jak nerfią czołgi, e, na przykład argumentem nerfa Progetto było to, że był on popularny, nie? Że dużo osób tym grało. No to w takim razie dla, dlaczego lodówki nie znerfią, skoro jest rozegrany ponad milion sto tysięcy bitew w miesiącu? Hmm? To jest ciekawe. E, a, ale zobaczmy, pod względem D P G, no V K K to nie jest czołg drzewkowy, bo nerfa ma dostać czołg drzewkowy. Więc zobaczcie, że jedynym takim czołgiem drzewkowym, który do, dopiero gdzieś tutaj się przebija, jeśli chodzi o statystyki, o średni damage na randomie, jest to canopener. Pytanie. Ja sam osobiście uważam, że canopener jest zbyt toksyczny dla wota, ponieważ no, na, na dobrą sprawę ustawię wam się na wieży i wy możecie sobie iść na rybę, po kawkę czy cokolwiek takiego. E, więc no wątpię szczerze. Joch nerfa nie potrzebuje, chociaż kto wie, co tam w głowie siedzi. E, beczki raczej też nie znerfią, e, więc po, jeśli chodzi o takie statystyki, no to troszkę to nie wygląda, nie? E, jedyną tu, tutaj taką opcją jest canopener. Jeśli będzie to piątka, no to będzie to bardzo głupi ruch, szczerze. Ponieważ E pięć, no też mimo wszystko ludzie tym robią. E, dobra, zobaczmy może pod, pod względem W N osiem. Pod względem W N osiem beczka najwyżej, Joch, E pięć. No E pięć się tutaj przebija, co nie? I jeśli jest, e, właśnie były takie spekulacje od graczy, czy, czy ogólnie coś takiego, że może właśnie E pięć będzie kolejna. Ja osobiście mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że ten newsik się nie sprawdzi. Ale no, żebyście byli tylko świadomi, nie? Że coś takiego jest zapowiedziane. Eee, osobiście wolałbym, żeby Wargame po prostu buffował całą resztę, nie? Bo zobaczcie, jak dużo mamy czołgów na dziesiątym tierze, jak dużo mamy słabych czołgów na dziesiątym tierze. Czemu nie ma buffa do F A dwieście piętnaście B? Eee, czemu nie ma buffa do T sześć dwa A? Do jakichś innych ogólnie maszynek. Dlaczego nie ma buffa do takich czołgów, co nie? Więc to, to jest moje pytanie.
E, bo jeśli Wargaming miałby rzeczywiście po samej popularności nerfić, no to tutaj te dwa czołgi jak, jako pierwsze powinny zostać, żeby po prostu graczy zniechęcić do kampienia. E, nie dość, że no ten nerf miał, miałby sens, bo tak jak niekiedy Wargaming się tutaj decyduje na buffowanie bądź nerfienia, to jestem w ogromnym szoku. E, mam nadzieję, że nie będzie to Leopard czy, czy Batchat, no bo kurczę, jeśli, jeśli do takiego nerfa dojdzie, to to będzie no, naprawdę hit. Więc myślę, że w dzisiejszym odcinku pogramy sobie takimi maszynkami, jakąś właśnie piątką, jakimś takim Leopardem i zobaczycie, czy rzeczywiście te czołgi pot- potrzebują nerfa. E, myślę, że to, e, że odpowiedź na to pytanie jest dosyć prosta. E, co powinno, jak powinien przebiegać rebalans w World of Tanks, ale taki odcinek nagram sobie, czymś tam pogramy fajnym, także zapraszam. Tak, myślę, że pierwszym czołgiem, którym pogramy, będzie o, oczywiście E pięć. Czołg lubiany przez na, naprawdę wiele, wiele osób i jeśli chodzi o też ranking i klasyfikację, to tacy najlepsi z najlepszych graczy duszą tym czołgiem kosmiczne średnie. W tym miesiącu jest to pięć tysięcy dziewięćset, w lutym było to pięć tysięcy, więc kurczę, widzicie, że w granicach tych pięciu ka ludzie się kręcą. Tutaj nawet pięć tysięcy trzysta Dakil zrobił, Dakil akurat te randomy całkiem fajnie dusi, więc widzicie, że tych graczy jest naprawdę dużo. Także gdyby Wargaming sześć tysięcy chłop zrobił, rozumiecie to? sześć tysięcy? Powalone. Także jeśli Wargaming też by miał tak patrzeć w stylu tylko, żeby nerfić też dla lepszych graczy, dla, dla takich topowych graczy, no to już tutaj E pięć by była chyba no numer jeden czołgiem, je, jeśli o to chodzi. Więc myślę, że pykniemy akurat tą maszynką, zostaje tutaj taki standardowy, bez kombinowania. Dobra, mamy już bitewkę, rzuciło nas na mapę stepy, więc akurat całkiem spoko. Ja bardzo lubię te stepy, po tych zmianach nauczyłem się już, gdzie jeździć, jakie pozycje zajmować i powiem wam, że zarazem z jednej strony, jak i z drugiej strony jest totalnie O P pozycja yy, na tej mapie, więc zaraz wam pokażę. Z tej strony z poprzedniej, w sensie z dolnej yy, mańki wam pokazywałem tam na H jeden, yy, między H jeden a H dwa się na takiej górce można ustawić. E, więc po, pojedziemy tutaj, pokażę wam, jak to się buja. Ja się zazwyczaj jak chcę coś pokazać na odcinku, to nigdy nie wychodzi, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, jak to będzie chodzić. Bo matchmaking, no klasyczny, nie? Klasyczny matchmaking E U jeden tutaj, dwie arcioszki, dwa leciki. No, że tak powiem, yy, nic dziwnego. Człowiek się już przyzwyczaił do takich losowań chyba, nie? Powiem wam. Także lecimy, lecimy.
Tutaj za tym kamykiem polecam grać. E, jakiś czas temu w sumie podejrzałem to od jakiegoś ziomka na randomie. Tylko że on nie potrafi też tego wykorzystać, no bo tam robił je, jakieś e, pestki, ale bardziej wkurzał w ten sposób, że po prostu nie dało się mu nic zrobić, nie? Bo patrzcie, jak ten kamyk jest skons- skonstruowany. Od przodu nie wyjadą, od tyłu nie wyjadą. Na przykład tutaj was mogą skasować, nie? A tutaj z tych pozycji no już ciężko. No i botczacik. Dlatego Jocha mi troszkę kasują. Ja się nie Jocha, tylko T pięćdziesiąt siedem Heavy, więc tak na kowerka gram. No i zobaczcie, jaki to jest czołg. E pięć nie dość, że świetne działo, tak? Nie dość, że świetne działo, naprawdę działo super konia, tylko zwolni się pociskami, ale za to mamy hity trzysta czterdzieści peny. To jeszcze mamy powalony pancerz, świetną platformę. Jeden taki mankament to jest włas, ale e, większość lepszych graczy sobie radzi z tym też bez, bezproblemowo, no ponieważ te działo można zasłonić, e, w sensie ten włas można zasłonić działem, więc to jest ogólnie fajna, naprawdę fajna sprawa. Także nic, nic dziwnego, że ten czołg jest aż tak ogrywany przez taką topeczkę serwera. Szkoda, niestety nie udało mi się pokazać tak, tak tej pozycji, jakbym chciał, czyli w przypadku, w którym nie puszują, ale zaufajcie mi, jak kiedyś się tam ustawicie, załóżmy w bitwie, którą będziecie przegrywać i nie popełnicie żadnego błędu, to zrobicie powalony wynik. To sto trzynaście, chciałem powiedzieć, że w, del-, że w delikatnym szoku, ale jest w ogromnym szoku. Trzy pesteczki, fajnie, elegancko. Liczę właśnie na to, że jak, jakoś się uda tutaj na F V wychylić. No, side scrapa E pięć też ma. Nie jest on może jakiegoś idealny, bo wiecie, czołgi, które mają kaliber powyżej stu pięćdziesięciu, ja to już, już was penują, ale uważam, jest no naprawdę e, fajnie. O kurde, kolega tutaj side scrapika takiego szerokiego postawił tym F V-kiem. No F V-ek fajna maszynka, ale ja się ja lubię, jest trudny do grania, troszkę weryfikuje wasz, waszego skilla moim zdaniem, taki F O dwieście piętnaście B, do czego jesteście zdolni, ale no poza tym lubię, lubię, lubię naprawdę bardzo tą maszynkę. Eee, fajnie to chodzi. Nie, kolejną pechę dostałem. Troszkę nie fajnie, troszkę nie fajnie, to to muszę przyznać. No może się jakoś przestawiłem delikatnie, bo tutaj widzę, że już ciężko. Gdybym miał z dwanaście stopni opuszczania, to myślę, że z tej góry byłbym w stanie zagrać. Może coś. Hori zjechało. Może jakieś blindy postrzelamy. Zobaczymy. Zobaczymy, co się uda tutaj zrobić. Jakieś pesteczki poklikamy.
Fajnie, bo też ten sześćdziesiąt T P podjechał. Gdybyśmy się pozbyli E V, to ja mo- mogę nawet pod tą jagodę podjechać. O, bardzo fajnego wraka dostaliśmy. To, to tutaj szanuję akurat, nie? Że taki fajny, schludny wraczek. Ja fan. Chciałem dobić. Tego wraka bym musiał przesunąć delikatnie, tak by, wiecie, się ustawić jakoś elegancko. Co ten E V robi? E V... O! Zobaczcie, wraki dalej nie zostały naprawione. Dalej nie można strzelać pod lufą. Najgorzej. Najgorzej na świecie. Ten bug jest już chyba w tej grze. Ja pamiętam, grałem ligę z tym bugiem. To jest ogólnie też taki mem. To jest żart. Że my graliśmy ligę w momencie, w którym ten bug je, je, jeszcze jest. Nadal jest. Był, jest. No i pewnie jeszcze będzie przez długi, długi czas, bo Wargaming powiedział, że nie potrafi tego naprawić. <laughs> Oj. Ciężka giereczka, panowie, powiem wam. No, trzy tysiące siedemset zrobione. Coś tam już mamy. A ten damage sam na dobrą sprawę przyjdzie, nie? Nie, mamy jagódkę tutaj na rogu, która jakoś tam nam celuje. Zastanawiam się, czy nie podjechać tutaj bliżej, tylko wiecie, jak to się może skończyć, nie? Albo uda mi się zrobić na nich damage, albo ginę, więc... <laughs> Uuu. Troszkę się wystraszyłem, szczerze. Tej jagódki, taka, taka groźna. Tutaj wejdzie akurat z A P C R-a, gdybym miał A P C R-a, to by nie weszło, ale przez to, że mam te hity, które są powalone, no to już taką peseczkę mogę dać. Nie wyjeżdżam od tej prawej. Czemu? No jestem F V, tak? Myślę, że dosyć, dosyć logiczne, że wrócenie po tego F V nie wiązałoby się z niczym przyjemnym dla nas. Ja nie wiem, czy on strzelił, czy coś takiego. Może ten ziomek wychyli jeszcze. Liczę na koleżkę. Mo- może go szukamy, że celuję tutaj. Właśnie. Gdybym miał tylko opuszczanie, to bym zdążył się w niego celować. Także taka to była bitwa piątkiem. Uważam, fajna maszynka. Nie, nie jestem też zdania, że jest ona jakoś, wiecie, toksyczna czy zła dla gry. No jest po prostu dobra, tak? I jak potraficie wykorzystać taki czołg, spoko. Wiem, że dużo osób narzeka na przykład na piątkę, ze względu na to, że jest właśnie ten duży włas. Także też wiecie, jak to wygląda, nie? Uważam, że znacznie bardziej toksycznym czołgiem jest canopener. Canopener, no to, co oni zrobili z tej maszynki, e, a no tak, bo w momencie jak, jak już miałem konto prasowe, dobra, to ja ten czołg zbadam i zaraz wracam. Dobra, canopener zbadany, będzie trzeba tutaj przełożyć jakieś, yy, jakąś załogę, co nie? Słuchajcie, mam tutaj jakiś ziomków, ale z czołgu ciężkiego by się coś przydało. O, mamy F V. Dobra.
Nie wiem, dlaczego ta zakładka jest taka popsuta, szczerze. Nawron. Będzie trzeba przeszkolić tę załogę. Kaliban. Może być. Nie wiem, dlaczego mi to poleca z T D-ków załogantów, ale no. Troszkę dziwne. Być może ze względu na to, że to jest nowy czołg i jeszcze, nie wiem, giereczka się nie zdążyła przyzwyczaić, ale tak. Jeśli chodzi o Canopenera, to to, co ja już wam mogę powiedzieć, no to, że czołg to jest coś w stylu Kranwagena. W sensie, no nie ma to dwunastu stopni opuszczania, Kranwagen przedtem jeździł sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Eee, badanie, okej. Ale polega to na tym, że po prostu ten czołg wam się ustawia na wieżę i wy nic nie jesteście w stanie zrobić. Więc też nie byłem fanem w momencie, jak się do, dowiedziałem, że akurat ta maszynka wychodzi do gry. E, no, raczej nie, raczej nie. I myślę, że każdy o zdrowym, o, o, o zdrowych zmysłach, w miarę rozsądni ludzie nie byli największymi fanami tego czołgu. E, więc to, co ja wam powiem jeszcze, no to mam nadzieję, że nie będzie to taki nerf, w sensie o ile Canopenera mieliby znerfić, ale najbardziej się dla mnie to zapowiada, że ak- akurat był, byłby to nerf dla tego czołgu, bo on stał się bardzo popularny, ludzie za- zaczęli tym robić dobre wyniki, no to myślę, kurczę, że mm, co tu zagrać? O, takie moduły. To myślę, że w sensie mam nadzieję, że nie będzie to nerf jak właśnie z, z Kranwagenem, czyli w stylu ponerfią tutaj działo, wiecie, mobilność, wszystko, tylko po, powinni oni zrebalansować tą wieżę, nie? Żeby jakoś dało się tu poprzebijać, a nie, że my nie bijemy się ani tutaj. Ten włas też jest ciężko złapać, ponieważ wie, wiecie, jak gra na opuszczanie, to go praktycznie nie widać, jest bardzo mały, więc coś by mogli z tym zrobić. Na dobrą sprawę Kranwagenem też by się mogli zająć, czyli przywrócić jego parametry, ale ponerfić tą wieżę, nie? W sensie nie też w taki sposób, nie odbija niczego, bo nie na tym to polega, tylko żeby zrobić jak, jakiś weak spot pod jarzmem, może delikatnie większe włazy i już wtedy ta gra by była bardziej skillowa, nie? Bardziej by to za zależało od naszych umiejętności, a nie od tego, czy, czy po prostu, nie wiem, czołg, czołg jest broken, czy też nie. Dobra, ale dobra. Mamy już bitewkę, rzuciło nas na mapę Westfield i Westfield jest bardzo fajnym losowaniem, ponieważ zobaczcie, Mausik, Esetka, no fajne maszynki takie do farmienia, jeszcze M X i sto cztery, no na dobrą sprawę żaden z tych czołgów nie będzie stawiać jakiegoś wielkiego oporu, no może poza Esetką, bo akurat Esetka e, też powiem wam, fajne zmiany dostała, stąd właśnie aż dziwne, że ludzie tym nie grają, co nie? Bo Esetka nie jest wcale jakoś bardzo popularna. Tak, powiem wam, dostała te zmiany, te działko jest o wiele lepsze, ta wieża też jest powalona, bo wy na dobrą sprawę nie musicie się kontować praktycznie, a i tak ludzie tym nie grają, także nie kumam do końca, ale no cóż. Ale no cóż.
sto trzynaście, bomba. No to działko jest świetne, tak? Mamy tutaj czterysta dwadzieścia alfa, czyli jest to lepsza alfa niż Super Koniu. Na dobrą sprawę Wargaming znerfił Super Konia tylko po to, by dodać kanop, canopenera, co nie? Także ciekawe. Nerf Super Konia, który był, był podobno za mocny, hu, hu. No i wychodzi nam taki czołg. No, dwieście I Q. No przypadkiem, kurczę. Oj, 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 kumpel. Czekajcie, nagle może shielduję jakoś. Nie udało mi się. Nie zauważyłem go nawet, że on dostał taki oklep. No. Tymczasem gadka moja, że S O P. No jak się gra w taki sposób, to nic nie jest O P, no. Panowie, nie? No ten A M X nic mi nie jest w stanie zrobić, to więc też ja tak muszę ciągle patrzeć, e, ciągle zwracać uwagę na to, czy ten A M X nie ma przypadkiem bicia na mnie. E, bo nie ma chyba zbytnio kto kontrolować mi tego ziomka, ale zobaczcie, co się dzieje w tej bitwie, no. Co oni mi na dobrą sprawę mogą tutaj zrobić? No nic, no nie ma szans tego przebić. Nie wiem, byś musiał mieć czterysta P N od Jagi, a i tak by ci mogło po polecieć w punkt, w który nie przebijesz, ze względu na to, że jest to jarzmo, tak? Jest to jarzmo, mamy tutaj dwa działka. No, dominacja po prostu. Dominacja O P canopenerem. Reload też tutaj jest całkiem fajny, celność jest super. Eee, raczej uda mi się go trąbnąć jeszcze. sto trzynaście prawdopodobnie też. sto trzynaście się boi troszkę. Jest, jest tutaj pełna obaw. Oj. O, nawet w taki sposób. No, ja myślę, że ten A M X ma na tyle średnią pękę, że musiałbym nie strzelić po prostu po dolnej płycie albo po wizjerze, które ja tam jako tako tymi moimi dwoma e, działami mogę zasłaniać, więc, więc to też jest ogólnie ciekawe, że mamy taką opcję, ale po prostu sobie mielimy, nie? Mogę nawet set scrapa zrobić na totalnym luzie. Kolega będzie w szoku. No. I, i powiedzcie mi, że to jest, nie wiem, że to jest jakiś gorszy czołg od E pięć. No, jest totalnie O P. Różnica jest tylko taka, E pięć jest szybsza, tak? E pięć jest szybsza, ma trzysta czterdzieści peny, ee, plus ma lepszy D P M. Więc na przykład w takiej szybkiej bitwie, gdzie nie ma zbytnio okazji do postrzelania, gdzie e, w jakimś krótkim czasie trzeba ten damage zrobić, no to E pięć spisze się lepiej, tak? Ale jeśli mamy taką grę na wieżę, jak tutaj, no to jaki czołg jest lepszy? Jaki chatek jest lepszy? Bardziej w taki sposób zapytam.
To mi trąbnął po boku wieży z hita. E, powolone jest to troszkę, że on może sobie tą górą wychylać. Nic mu się na dobrą sprawę nie dzieje. E, Arta go nie strzela. Moje T D ki go nie strzelają. No mogliby zagrać troszkę na, na większym jaju koledzy z mojej drużyny, tak szczerze. To by go jakoś tam kontrolować. Nie, tu nikt bicia nie ma? No nie mają snajperów zbytnio, nie? Nie ma zbytnio snajperów. Mausi jedzie tutaj, okej. Mausi je, jedzie tutaj. Esetka to jest problem, bo niby esetka jest czołgiem, który nie ma opuszczania, ale i tak, i tak obniży na mnie, bo jestem po prostu wielką stodołą. Więc tutaj się tak troszkę bujać trzeba. Eee, no i wyczekać okazję odpowiednią, nie? Może mu damy po belce. Daliśmy czterysta czterdzieści pięć polosowo jeszcze. Ponad alfę, bardzo fajnie. Myślę, że tutaj jestem tak względnie bezpieczny. Podobnie jak ten Is. Czyli nie jest świetnie. O. Tutaj chyba ambicja poniosła kogoś za daleko delikatnie. No i tak sobie gramy, nie? No i tak, so, i tak sobie stoimy, więc akurat Canopener nawet nie o, nie o tyle, co on powinien dostać samego nerfa, ale bardziej rebalans, nie? Jestem większym fanem rebalansowania czołgów niż po prostu takiego suchego, głupiego nerfienia. Wiecie, ja, w sensie ja myślę, że jakby tutaj nawet znerfili, dodali jakieś tam weak spoty, na, na przykład Maus jest takim idealnym czołgiem, bo Maus to jest maszynka, e, która jak ktoś ma ręce, to jest totalnie O P. Jak ktoś się potrafi kontować, to Maus jest przepotężny. I uważam, że takie czołgi, no to jest właśnie coś, czego my potrzebujemy w, w World of Tanks, bo kiedyś maszynki były tworzone właśnie w inny sposób niż, niż aktualnie. A nie, że aktualnie my mamy, kurczę, canopenera, gdzie ja nawet się nie muszę kątać. A gdybym miał to grać takim mausem, to wy wiecie, co ja bym musiał tutaj robić, jak się gimnastykować. Także taka, taka to jest maszynka. Myślę, że porównując do E pięć, no nie wypada to w taki sposób, że odstaje, czy nie wiem, jest gorszy, jest po prostu głupsze do grania. E, więc tak, takie dwa najbardziej O P czołgi, w sensie dwa, dwa najbardziej O P czołgi, dwa najlepsze czołgi drzewkowe, moim zdaniem to były. E, też patrząc pod względem na przykład statystyk, e, taką E pięć czy Canopenera i na przykład pod względem e, popularności, no to kolejnym czołgiem do nerfa powinien być na dobrą sprawę Leopard, co nie? Batchat bądź, bądź Leopard. E, więc wyobraźcie sobie, gdyby oni rzeczywiście w taki sposób mieli rebalansować te czołgi. Głupie strasznie, co? Yy, jakby imagine nerf Leoparda, gdzie, gdzie to jest taki czołg, który jest spoko, no coś można posnajpić, a, ale to pyrka tak po czterysta, nie? Nie jest to na przykład Grillek, który jak huknie, to wali tubę za siedemset. No, Leo jest po prostu taki, uważam, nieszkodliwy dosyć, jakby pod tym względem, że on stoi sobie z tyłu i gdzieś tam może snajpić, to jakby takie czołgi były zawsze. Takie czołgi były zawsze, tylko że nie było ich aż tak dużo. Więc no, cóż, mamy kolejną bitewkę. Zagrałem sobie Leopardem i na dobrą sprawę pewnie wie, wie, wiele osób z was by pojechało na prawą stronę. Ja, ja osobiście wolę zagrać sobie mida, pojechać sobie na środek, e, pochillować bombę na środku, jakoś tak. E, więc kierujemy się tutaj w krzaczki. Mam nadzieję, że Manticora nie zajmie pasywa na środku, o którym wam, wam mówiłem, czyli tutaj, bo to jest no naprawdę niefajny krzak. E, ze względu też na C V S-a on stał się aż tak bardzo toksyczny, ponieważ wiecie, ktoś się ruszy za krzakiem tutaj, ten krzak, który jest, jest od, od prawej strony, on działa dosyć e, średnio, więc na, do, na dobrą sprawę Manticora tam jest, no za, zaraz, zaraz oszaleję. Ja już wiem, że stąd cofam, bo nic nie zrobię w tej bitwie. Mant jest tutaj. Każdy się tego nauczył, nie wiem, streamerzy i youtuberzy i wszyscy no, no, nauczyli ludzi. Też jakby to nie jest ich wina trochę, nie? Ale no ten krzak jest O P, jest totalnie O P, więc macie Manti, macie C V S-a, wjeżdżacie tam, spot, spot, spotujecie po prostu to, to wszystko. Dobra, ja myślę, że w takim razie pojedziemy na jeden dwa kampić, bo wolałbym zagrać ten środek, złapać jakiś przestrzał na miasto, powychylać sobie na takiego T V P K na midzie, ale niestety. Mamy Ebra, który tutaj jakoś się rzucił na spota. Całkiem fajnie zajął. Też odważnie. Więc widzicie, lighta nie, nie ma tutaj. Możliwe, że nawet w dwa lighty stoją na środku. Jest to Ebr. Ebr robi retake, potężny retake, ale raczej nie będzie mógł tego zrobić. Więc my sobie pojedziemy jakoś na cover naszego lecika. Naszego Ebra. Ma, mam nadzieję, że nie dostanę tutaj jakiejś pena od lodówy czy innego syfu. Bo, bo będzie mi smutno po prostu. Co? No, pojedziemy sobie tutaj. I się jakoś tu wcelujemy. Ja myślę, że, że oni będą wychylać. E, zobaczcie, jakie to działko jest fajne. Leopard w pewnym momencie był bardzo modny.
Też dużo, dużo osób tym grało, ale później ludzie odkryli, wiecie jaki czołg? Guerrilla piętnaście, że w sumie Guerrillem to robicie prawie wszystko lepiej, w sensie, bo większość osób no, nie, wyko- nie wykorzystuje Leoparda w taki sposób, o, że tutaj mamy mobilność, celne działko, też tym można pod D P M składać inne medy, bo mimo wszystko e, no fajnie to mieli, bo ma tutaj chyba trzy tysiące sześćset D P M-u, jakoś tak, da się chyba nawet do trzy tysiące osiemset dobić, jak tam damy polowe. I, i większość ludzi no, nie patrzy w taki sposób. Dla, dla większości ludzi dobra alfa, celne działo i, i lecimy. I każdy gra grillem. Robią po dwie, po dwie, trzy pechy na bitwę, ale jest super. To też zabronić im nie można, ale no, no popsuło to randome, co nie? Myślę, że z tym, z tym się zgodzimy. Taki wysyp czołgów w stylu lodówka, grille, no to nie jest nic dobrego. Jeszcze D B V został dodany, to też bardzo popsuło randome ostatnimi czasy. I Heartless niebieska, co tu się dzieje? Ja w tej bitwie dużo nie zrobię. Także widzicie, jaki to jest czołg, co nie? Leopard. Zależy dużo od, od tego, e, czy czołgi przy, przeciwnika mają spota, czy one są spotowane, czy można robić damage i tak dalej, i tak dalej. Więc no tutaj też no, jesteśmy troszkę uzależnieni od sojuszników, od przeciwników, czy w, czy w ogóle na nas wychylają. No ja poniekąd nie lubię takich czołgów, nie jestem fanem. E, akurat, o, Badger, Badger mi dał peskę. Badger, Leopard, ała. No strzeliłem w Ebra, więc troszkę się to pokusiłem, ale mnie rozlało. Ojej, oj. I nie udało się skrócić niestety komfortowo. Nie wiem. Zastanawiam się, czy nie przejechać na lewą stronę mida. To też jest ryski, bo Badger może wychylić na mnie. O, nawet wychyla. Ale po nim mu oddać za to. Na, nawet wychyla, ale no ja nie, ja nie jestem ogólnie dobrym snajperem. Nie mam cierpliwości w grze. Oj. No i tyle. Więc widzicie, jaki to jest czołg. Zobaczymy. Że czołg jest dobry, nie? Tylko że po prostu nie jest dla mnie. Dobra, więc zobaczymy ogólnie, jakie to będą zmiany. Jakie czołgi będą znerfione. Znaczy, o ile w końcu Wargaming się zdecyduje na to i o ile te newsy okażą się prawdziwe. Więc to też jest pytanie, czy jednak do tego dojdzie. Myślę, że nie ma co panikować. Pokazałem wam mniej więcej i e, oz-, oznajmiłem, że może dojść do, do, do czegoś takiego. Akurat słyszałem, że w tym roku są też przecieki, że ma być dużo zmian w wocie, także dla, dla mnie bardzo spoko, ale też że, żeby to nie były tylko takie zmiany, że tylko nerfy, nerfy, nerfy. Mus, muszą być nerfy i buffy, żeby zachować ten e, balans w giereczce. Najlepiej gdyby jeszcze mapy się zmieniały, ale ogólnie to, taki to był odcinek, więc ja wam bardzo dziękuję za, za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał sam sobie. E, no i tyle. Także dzięki wielkie i do następnego. Siemano.